Spotkania żeśmy rozpoczęli kiedyś z Jasiem SP3 BBZ-em, nieżyjącym już. No i to jest, w tym roku to się odbyła 14. spotkanie krótkofalowców, miłośników radia i eteru. No i z roku na rok no, przyjeżdża trochę wiary. Wiara się zbiera, tak jak tutaj widać było tradycyjna jajecznica, no, zwiedzanie Centrum Nadawczego w Jemiołowie, zwiedzanie bunkrów czasami było, zawody wędkarskie, także tutaj ogólnie miło i przyjemnie w każdy weekend majowy można po prostu spędzić czas. Tak jak widać, trochę ludzi przyjeżdża. I od 2000 roku zacząłem prowadzić to sam. No i teraz tutaj finanse się znalazły z oddziału Polskiego Związku Krótkofalowców w Zielonej Górze. No i tutaj jest prezes SP3 Adam Maria Olga. Także tutaj wspólnymi siłami co roku działamy, tutaj robimy takie imprezy przy tradycyjnej jajecznicy. W tym roku akurat wyszło z 300 jaj, no ale tak jak widać, impreza się udała, każdy zadowolony jest.
SP3 VAQ.
Marek SP3 Adam Maria Olga. Jestem prezesem oddziału lubuskiego Polskiego Związku Krótkofalowców. Można powiedzieć, że jestem tutaj urzędowo, ale ta impreza, ponieważ to już została uznana jako nasza ta impreza oddziałowa, od 2 lat Jak zaznaczył kolega Rysiek, współfinansujemy tą imprezę. No i jak widać, co roku mamy komplet gości. Co mogę powiedzieć na temat tych naszych spotkań z perspektywy historycznej? Zawsze, zawsze była ta jajecznica, którą tutaj widzieliśmy i wokół tej jajecznicy zawsze się tutaj zbieraliśmy. W mniej licznym gronie, w bardziej licznym gronie, ale zawsze w tej przyjaznej atmosferze koleżeńskiej. Tegoroczną imprezę możemy zaliczyć do bardzo udanych, bo nie tylko tutaj są i krótkofalowcy, ale ich rodziny. No i również, co najważniejsze, to są dzieci. No, niech się dzieci też uczą, niech poznają, jak się mogą dorośli bawić. No, to tyle, dziękuję.